Siema, jedziemy z kolejnym porównaniem. Tym razem e, weźmiemy sobie dalej nasz e, pistolet na tapetę i zrobimy kolejne, mm, kolejne, kolejne testy e, i tego, jak on się sprawdza w kontraście do. E, na miniaturce widzieliście, ale oczywiście Wam pokażę, czyli skontrastujemy go z ściereczką pyłochłonną, czyli zobaczymy, czy ona pracuje w jakiś sposób antystatycznie, poza tym, że oczyszcza nam element, ale porównamy też go z zmywaczem do tworzyw sztucznych, ponieważ ma on właściwości antystatyczne, szczególnie właśnie na zderzakach. Jest taka, mm, taka porada, na przykład ludzi ze Spektrala, bo ja z tych materiałów korzystam, więc te Wam pokazuję, że przed aplikacją właśnie na zderzaku, który jest z tworzywa, można spryskać od spodu ten zderzak i on wtedy te ładunki, ten zmywacz w zasadzie ma zdjąć. Zobaczymy, na ile to się pokaże na filmie, czy będzie to lepszy efekt, czy taki sam jak przy pistolecie. A na koniec zrobimy sobie pewne podsumowanie. Ja Wam powiem dwa słowa, jakie mam wnioski z tego tytułu, a Wy już sobie ocenicie, czy warto inwestować w pistolet, taki za około te tysiąc pięćset złotych, czy wystarczy Wam standardowe podejście do tematu i, i na tym, na, na tym zakończycie, jeśli chodzi o antystatykę w swoich pracach. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ja się powoli przebieram, więc zaraz <laughs> mnie będziecie widzieć w kombinezonie. No i co? Będziemy robić znowu próbę na włos, ale może zrobimy coś, coś ze szpachlą, właśnie takim pyłkiem, żeby zobaczyć, czy on zgarnie, tak przy, przyłoży się do tego zderzaka, czy nie. Akurat mamy znowu zderzak typowo w tworzywie, ale tutaj w kącie, tu, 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 tu też widzicie, mam zderzak w podkładzie, więc zobaczymy sobie, jak na jednym, a jak na drugim zachowują się te trzy mm, antystatyki, <laughs> można powiedzieć, chociaż ja uważam, że to nie jest antystatyczne. No nic, jedziemy, yy, przebiteczki będziecie widzieć i będziemy sobie rozmawiać w trakcie, także do dzieła. Jedziemy. Ściereczka jest, zderzaczek jest i włos jest, ale tu Was przybliżymy, żebyście sobie to maksymalnie mogli zobaczyć. Zaraz. Oczywiście nadarłem powierzchnię, więc mamy tu naelektryzowaną powierzchnię. Jak pistolet działa, to wiecie, bo widzieliście na poprzednim filmie, więc nie będziemy tego powtarzać. Chyba że inne rzeczy nam tutaj nie pomogą.
Jedziemy z pierwszym testem, czyli ściereczką. Ściereczka pyłochłonna. Każdy zna, używa, zapewne wie, z czym to się je, że wymaga przetarcia, by pozbyć się ładunków i ewentualnych pyłków. Nie będziemy jej rozwarstwiać. Zabieramy nasz, naszego pacjenta i przecieramy zderzak. Tak jak to robicie, tak jak to znacie z autopsji. Czy taki zabieg pozbawił nas elektrostatyki? Nie. Dlatego producenci coraz częściej piszą, że to jest ściereczka pyłochłonna, a nie antystatyczna. Więc przecieranie tą, tą ściereczką nie zdejmie Wam ładunków żadnych, czy unormuje, jak zwał, tak zwał, ze zderzaka, bo on dalej będzie miał ten sam elektrostatyczny ładunek na sobie i włos się będzie trzymał. Następnym etapem, jakby sposobem na to, tak jak Wam powiedziałem, jest Plast osiemset piętnaście, czyli zmywacz do tworzyw sztucznych. Jego sobie spryskamy od tyłu i zobaczymy, czy jakkolwiek zadziała to na antystatykę. Mam go tutaj w takim atomizerze podpisanym, żeby sobie, żeby się nie pomylić. I bez dotykania zdejmuję włos, opryskuję tylną część zderzaka. Dalej występuje takie zjawisko przyciągania tego, tego włosa. Jest on. Puszczam obok. Włos lgnie. Trzecim etapem jest nasz pistolet. I teraz zdejmuję ten sam włos, nie dotykałem więcej powierzchni. I puszczam włos. Jakoś nie chce puścić mnie. Jak widzieliście, przyciągania nie ma. Ok, on się teraz złapał, ale on nie został, został puszczony na element. Natomiast obok elementu, o, tu gdzie nie psikałem, się złapał. Jeszcze I włos się nie trzyma. Także najlepiej z tą próbą poradził sobie nasz pistolet, czyli działa, czyli jakaś, jakaś, jakaś siła w nim drzemie, że, yy, że taka sytuacja ma miejsce. Powtórzymy to jeszcze raz. Tym razem weźmiemy sobie plast osiemset piętnaście, przetrzemy to z tej strony i zobaczymy, czy to pomoże. Naelektryzujemy. Widzicie? Dam różnicę, puszczam i on od razu lgnie. Naelektryzujemy to. Dobrze. Co by się nie działo, włos się przyczepia. Bierzemy sobie czyściwo, takie najzwyklejsze do, do przemywania, czy zmywaczem silikonowym, wodnym, to tak samo właśnie tym plastem, ale musicie pamiętać, że jeśli chodzi o ten produkt, tylko i wyłącznie na gołe tworzywo. Troszkę za mało, spryskamy sobie. Ok, odparowało nam i nie ma, zadziałał. Włos zleciał. A co za tym idzie? Plast się sprawdził. Po prostu działa. Nie działa od tyłu, a takie wielokrotnie słyszałem opinię. Nie zadziałał w tym wypadku. Może działa, ale no akurat nie na czystym tworzywie. Ale umyjąc po prostu czysty plastik, tylko tu już zaznaczam, ten e, zmywacz jest tylko i wyłącznie do czystego tworzywa. Nie możemy go użyć w momencie, kiedy mamy tu jakiś, e, jakiś podkład. Co prawda tam producent dopuszcza swoje produkty pod warunkiem, że są w stu procentach wy, wygrzane, może nie wygrzane, ale utwardzone i na pewno są produktami dwa K, czyli z utwardzaczem. Nie możemy tutaj zastosować na sto procent jakiegoś podkładu w sprayu, bo ten zmywacz jest na tyle agresywny, że z nim może zareagować, ale przy czystym, czystym tworzywie, jak widzieliście, zadziałał. Pytanie teraz jest takie, czy warto jest kupować to, czy ograniczyć się do, do samego, do samego zmywacza, tak? No pytanie to jest do Was, czy warto? Natomiast musicie też pamiętać, że jest jedna podstawowa zasada. Oczywiście zaraz sobie zrobimy ten test z tym pyłem, natomiast chodziło mi o zasadę. To nie jest rozwiązanie, yy, które ma, nie wiem, zrewolucjonizuje Wasz warsztat, ale lakiernictwo składa się ze szczegółów i musicie pamiętać, że kolejne kroki eliminacji pewnych yy, uniedogodnień, jakie wiąże, wiążą się z lakierowaniem powierzchni, trzeba sobie ułatwiać i dążenie do perfekcji to jest nasza praca. A kontrast między zmywaczem a takim urządzeniem jest przede wszystkim taki, że zmywacza nie użyjemy na, na niezagruntowany zderzak, czyli tylko na tworzywo sztuczne. Czyli mamy ograniczenie. Od tyłu moim zdaniem no nie zadziałał, tak? E, więc y, psikanie y, jakoś specjalnie zderzaka, który jest zagruntowany, no nie wiem, tak? No moim zdaniem nie bardzo. Sprawdzimy zaraz na tym z boku. E, może się uda. Jeżeli się uda, to Wam to pokażę. Jeżeli nie, to nie będziemy tego powtarzać po prostu, bo, bo bez sensu, tak? A druga sprawa, pistolet ma jedną super zaletę. Przede wszystkim możecie go stosować międzywarstwowo, czyli zanim zaaplikujecie grunt, po położeniu gruntu, po położeniu mokro na mokro, czyli też gruntu w zasadzie, po położeniu bazy, obojętnie baza, woda konwencjonalna, ale nie mamy możli- jakby tego dodatkowego dotykania tego elementu, gdzie w bazie możemy sobie coś naszkodzić, jeżeli coś jest niedoschnięte i tak dalej, i tak dalej. Wiadomo, przy cieniowaniach, przy takich rzeczach zdejmujecie ściereczką albo macie taką praktykę, jeśli nie macie, to dopytajcie kolegów z większym doświadczeniem, że właśnie przy cieniowaniu dobrze jest sobie gdzieś ten, ten ładunek zdjąć czy, czy, czy odkurz, dlatego że potem łatwiejsze jest cieniowanie albo nie mamy na klarze takiego, takiego, takiego charakterystycznego piaseczku w miejscu cieniowania, więc używacie gdzieś jakiejś um, możliwości zdjęcia tego ładunku czy, czy pyłku i tak dalej, no ale to jest jakby zaletą taką, że nie dotykamy powierzchni. Więc tam, gdzie musicie i to przetrzecie, to ok, ale generalnie przed każdą warstwą możecie, oczywiście przed, między klarem nikt tego nie będzie używał, ale między, pod tak powiedziałem, gruntem, jednym, drugim, epoksydem, czy jakimkolwiek właśnie, jakąkolwiek bazą, możecie użyć pistoletu. Pokazałem Wam, że on działa. Jak bardzo, to sobie ocencie sami. A zaraz zrobimy test z pyłkami. Pozwolicie, że jeżeli, tak jak powiedziałem Wam wcześniej, nie będzie jakichś różnic, nie będę widział różnic przy podkładowym zderzaku, to nie będę tego dogrywał i wrzucał do tego materiału, bo to myślę, że bez sensu wydłużać materiał.
Ale skupimy się na tym, bo to jest czyste tworzywo. Największy problem właśnie z tym tworzywem jest i do tego się ustosunkuję. Natomiast to rozwiązanie uważam za bardzo dobre, bardzo dobre, w bardzo dobrej cenie, bo dziesięć tysięcy bym za to nie dał. Uważam, że to jest cena z kosmosu, zupełnie nieadekwatna do możliwości, nawet jak tamten oryginalny sprzęt yy, pracuje na sto procent, a to ten pracuje na dziewięćdziesiąt procent i za dziesięć procent ja osobiście nie, do, nie, nie dopłacę tylu pieniędzy, bo to jest, to jest dla mnie bez sensu, tak? Aplikacja pistoletu czy pistolet z wysokiej półki, dla mnie zupełnie co innego, różnice są diametralne, wyglądają pistolety tak samo, ale aplikacja jest zupełnie inna. Nawet w topowym, tak jak powiedziałem, ja korzystam z Iwaty, dobrze o tym wiecie. I mam topowy pistolet, tak? I, i, i mam go trzy cztery rodzaje, bo każdy troszeczkę inaczej pracuje, każdy ma troszeczkę inną specyfikę i do pewnych zleceń dobieram sobie optymalne rozwiązanie w postaci pistoletu, żeby efekt zamierzony na elemencie był jak najlepszy. Czyli odwzorować to, co, o, co zrobiła fabryka. A tu nie mamy stuprocentowej pewności, że użycie tego, tego typu sprzętu, nie, nie tego konkretnie, ale w ogóle tego typu sprzętu zniweluje nam wtrącenia do zera. No nie, bo niezależności, co byście nie zrobili, to wszystkie wtrącenia nie zależą od antystatyki, ale są bardzo z nimi powiązane. Więc jeżeli pozbywamy się stu procent, dziewięćdziesięciu procent antystatyki będzie, będzie super, będzie wtrąceń na pewno mniej i już paru kolegów moich po pierwszym filmie odezwało się do mnie, czy warto, czy nie warto. W zasadzie na filmie to, to, to wszystko było jasne i oczywiste i, i zamawiali, tak, więc decyzja należy do Was. To nie jest sprzęt, który ja gdzieś tam współpracuję z chłopakiem. Umówiliśmy się tak, że dostaję go do testów, rzetelnie mogę powiedzieć, co myślę na ten sprzęt i tak właśnie Wam to myślę, że przedstawiam. Za chwilkę jedziemy z pyłkiem, który postaram się tak nasypać, bo jeszcze jakby nie będę robił tego nie wiadomo ile, bo to bez sensu, jesteśmy w kabinie, nie chcę tutaj sobie zapylać dodatkowo powierzchni, bo zaraz będziemy gruntować mokro na mokro i lakierować. Jakieś przebiteczki na koniec dostaniecie z, z lakierowania, czyli ile wtrąceń pojawiło się na jednym, drugim zderzaku, ale taki pyłek sobie nasypiemy w momencie, kiedy jest naelektryzowany, w momencie, kiedy użyję plasta od i czy, czy ściereczki, a kiedy użyję tego. No to idziemy po pył. No, to mamy pyłek ze szpachli, ze strefy sobie przyniosłem. Słuchajcie. Zaraz naelektryzujemy tą powierzchnię i zobaczymy, jak taki pył zachowuje się przy naelektryzowanym tworzywie. Myślę, że się domyślacie, jak to jest naelektryzowane. Naelektryzowane. Od razu się trzyma. Ale myślę, że jeszcze możemy mocniej, żeby wzmożyć ten efekt.
To dodamy jeszcze trochę. Słychać, aż, aż strzela. O, zobaczcie, jak przyciąga od razu włos. Damy go na bok. Weźmiemy sobie szczyptę. I widzicie, jak tutaj spadł bezpośrednio, natomiast tu wszędzie osadził się pył. Nie wiem, czy to dobrze widać. Zaraz Wam postaram się to pokazać. Ale w tym miejscu wszędzie osadził się pył. Tu. Przykleił antystatyczny. Teraz umyjemy sobie to zmywaczem. Najpierw odmuchamy. A tu mamy nową szmatkę, zwykłą, taką do przecierania. Przemyjemy. Zmywacz silikonowy siedem osiem pięć ze Spektrala międzyoperacyjny, czyli standardowy, który używamy do większości operacji. Jakby pozbyć się tutaj jakichś pyłków. Ponownie będziemy tą powierzchnię elektryzować, żeby mieć pewność, że ona jest. Jest. I teraz użycie naszego pistoletu. Nie mamy ładunku, bo nie przyciąga. I ponowny test. Jeszcze. Jak widzicie, bądź nie, pył spadł. Myślę, że bardzo podobna ilość.
że tego pyłu praktycznie na zderzaku nie ma. Pistolet zadziałał i myślę, że dokładnie tak samo zadziała plast po przetarciu, ale to Wam oczywiście zaraz pokażę. Przetrzemy kompletnie to samo. Sytuacja, jedziemy z myciem. Wykorzystanie tego plasta od tyłu moim zdaniem nie ma, nie ma żadnego sensu. Więc wykorzystajmy go od przodu, żeby nie przedłużać tego materiału. Wiemy, że z przodu on zadziała. I znów. Aha, sprawdźmy, czy antystatyka zadziałała plasta. No nie będziemy sprawdzać znowu włosa, ale zrobimy test. Podobne zachowanie jak przy pistolecie. Nie czarujmy się, sytuacja jest tego samego typu. Uważam, że dokładnie działa tak samo jak nasz pistolet, ale tylko i wyłącznie po przemyciu czystego tworzywa. Nie możemy go użyć na inne fragmenty, więc nie sprawdzi się zawsze. Jest pewną alternatywą, na pewno sporo tańszą, ale czy ten efekt Was zadowala, musicie sobie sami odpowiedzieć. Myślę, że materiałów na ten temat nie ma sensu kręcić więcej. Moje zdanie jest takie, że u nas ten pistolet zostanie, będzie nam służył, bo widzę realne jego działania, realne efekty i to, że w tych pieniądzach daje radę, robi robotę i dlatego z nami pozostanie, a decyzja zawsze należy do Was. Co mogłem, to zrobiłem. Mam nadzieję, że tego typu testów oczekiwaliście i tego typu porównania. Tak jak powiedziałem, nie będę tego robił na zderzaku zapodkładowanym, bo dokładnie to samo sprawdziłem, więc czyste tworzywo jest gorszym <laughs> jakby aspektem tutaj i jakby to jest, to jest trudniejszy rywal dla takich antystatyki, więc nie ma sensu tego powtarzać na, na zapodkładowanym elemencie. Tyle ode mnie dzisiaj. Yy, zaraz wrzucę Wam urywki, takie przebitki z yy, naszego lakierowania finalnego. Już nie będę więcej nic mówił, ile wtrąceń, ile ten. Mam nadzieję, że będzie widać. Jeśli nie, to postaram się tak gdzieś tam <laughs> wyszczególnić. A jeśli nie będzie, to nie będzie i będzie czysto. I tego sobie wszyscy życzmy, żeby każde lakierowanie było czyste. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć!